W połowie lutego 2026 roku Warszawa stała się miejscem szczególnego narodowego pożegnania, które zjednoczyło tysiące Polaków w cichej modlitwie i zadumie. Pod szarym niebem stolicy, przed murami zabytkowej nekropolii, gromadzą się przedstawiciele wielu pokoleń, by oddać ostatni hołd Bożenie Dykiel, wybitnej aktorce teatralnej i filmowej, której nazwisko na trwałe wpisało się w panteon polskiej kultury. Jako jedna z najbardziej wyrazistych postaci rodzimej sceny, od lat 70. budowała więź z widzem poprzez role pełne autentyzmu i wewnętrznej siły, stając się dla publiczności kimś znacznie więcej niż tylko postacią z ekranu. Dzisiejsze uroczystości pogrzebowe nie są jedynie smutnym obowiązkiem, lecz przede wszystkim momentem zbiorowej refleksji nad dziedzictwem artystki, która swoją bezkompromisową postawą i talentem definiowała standardy polskiego aktorstwa przez ponad pół wieku. Informacja o odejściu legendy wywołała falę głębokiego, lecz pełnego spokoju wzruszenia, a media głównego nurtu relacjonują przebieg uroczystości z najwyższą powściągliwością i szacunkiem dla prywatności rodziny. Społeczeństwo, zwłaszcza widzowie pamiętający jej wielkie kreacje w filmach Andrzeja Wajdy czy wieloletnią obecność w codziennych pasmach telewizyjnych, przyjmuje tę stratę jako symboliczne domknięcie pewnej epoki. Ta atmosfera wspólnej żałoby pokazuje, że w świecie szybkich informacji wciąż istnieje miejsce na trwałe wartości i wdzięczność za lata artystycznej służby. W jaki sposób przebiegały te ostatnie chwile wspólnego pożegnania z wielką gwiazdą? Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółami uroczystości oraz zweryfikowanymi faktami dotyczącymi tego wydarzenia. Uroczystości pożegnalne Bożeny Dykiel, które odbyły się w połowie lutego 2026 roku, stały się wydarzeniem wykraczającym poza ramy tradycyjnej ceremonii żałobnej. Zgodnie z oficjalnym komunikatem przekazanym przez Związek Artystów Scen Polskich oraz najbliższą rodzinę, nabożeństwo żałobne zostało odprawione w jednym z zabytkowych kościołów w Warszawie, po czym kondukt udał się na cmentarz wojskowy na Powązkach. Dokumentacja prasowa z tego dnia wskazuje na obecność najwyższych przedstawicieli świata kultury, delegacji teatrów, z którymi aktorka była związana przez dekady, oraz licznie zgromadzonych wielbicieli jej talentu.
Rodzina zmarłej, dbając o powagę chwili, poprosiła o uszanowanie prywatności w samej kaplicy, jednocześnie udostępniając przestrzeń przed nekropolią dla tych, którzy pragnęli złożyć symboliczne białe kwiaty. Merytoryczny przebieg uroczystości potwierdził status Bożeny Dykiel jako artystki narodowej, której dorobek stał się dobrem wspólnym. Z perspektywy faktów biograficznych, które w tych dniach przypominały wiodące serwisy informacyjne, fundamentem tej niezwykłej więzi z publicznością była ponad 50-letnia praca zawodowa. Bożena Dykiel, urodzona w 1948 roku, ukończyła warszawską PWST w 1971 roku, niemal natychmiast stając się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiego kina i teatru. Jej rola Mady Müller w Ziemi obiecanej Andrzeja Wajdy pozostaje do dziś jednym z najważniejszych punktów w historii polskiej kinematografii, będąc synonimem aktorskiego temperamentu i bezkompromisowości. Widzowie dojrzali pamiętają ją jednak nie tylko z wielkich ekranów, ale przede wszystkim z ról, które niosły ze sobą ogromny ładunek autentyzmu i życiowej prawdy w czasach transformacji ustrojowej. To właśnie ta rzetelność zawodowa sprawiła, że jej odejście zostało odebrane przez społeczeństwo jako moc, punkt graniczny dla pewnej formacji artystycznej. Analizując kontekst społeczny towarzyszący ceremonii, można dostrzec rzadko spotykane zjawisko zbiorowej, cichej solidarności pokoleniowej. Przed bramami cmentarza zgromadziły się osoby, dla których postacie kreowane przez Bożenę Dykiel były punktem odniesienia w codziennym życiu, ucząc zaradności i twardego stąpania po ziemi. W rozmowach z reporterami wielu uczestników podkreślało, że aktorka była głosem rozsądku, który towarzyszył im przez lata w popularnych produkcjach telewizyjnych takich jak Na Wspólnej. Społeczeństwo nie manifestowało żalu w sposób głośny czy widowiskowy, lecz poprzez skupienie i obecność, co odzwierciedlało charakter samej artystki, osoby konkretnej i unikającej zbędnej celebracji. Taka postawa publiczności jest najlepszym dowodem na to, jak głęboko rzetelnie budowany autorytet zapada w pamięć zbiorową. Wiodące stacje telewizyjne oraz portale opiniotwórcze, takie jak TVP Kultura czy ogólnopolskie dzienniki, relacjonowały wydarzenie z zachowaniem najwyższych standardów etyki dziennikarskiej. Media zrezygnowały z poszukiwania sensacji wokół okoliczności zdrowotnych poprzedzających śmierć, koncentrując się na merytorycznym podsumowaniu dziedzictwa artystki.
Zauważalna była tendencja do przywoływania archiwalnych wywiadów, w których Bożena Dykiel mówiła o szacunku do widza i dyscyplinie pracy, co w obliczu jej pogrzebu nabrało dodatkowej mocy przekazu. Komentarze prasowe podkreślały, że wraz z nią odchodzi pewien model aktorstwa opartego na warsztacie, a nie na obecności w mediach społecznościowych, co rezonowało z odczuciami starszego pokolenia odbiorców. Profesjonalizm przekazu medialnego pozwolił na zachowanie powagi, która towarzyszyła pożegnaniu tej wybitnej postaci. Warto zauważyć, dlaczego to wydarzenie zyskało tak wysoką rangę w lutym 2026 roku, stając się tematem numer jeden w serwisach kulturalnych. Odejście Bożeny Dykiel nastąpiło w czasie, gdy polska kultura przechodzi proces intensywnej wymiany międzypokoleniowej, a postacie o tak silnym fundamencie zawodowym stają się punktami orientacyjnymi. Jej pogrzeb stał się zatem okazją do publicznej debaty nad trwałością dorobku artystycznego w epoce dynamicznych zmian technologicznych. Kwiaty i łzy, o których wspominają naoczni świadkowie, nie były jedynie symbolem smutku, lecz wyrazem wdzięczności za to, że artystka nigdy nie obniżyła poprzeczki, traktując zawód aktora jako misję społeczną. Humanitarny wymiar tej uroczystości połączył środowisko twórcze z anonimowym widzem w sposób naturalny i pozbawiony kunsztowności. Przemówienia wygłoszone nad mogiłą przez kolegów z planu i sceny rzuciły światło na mniej znany, ale niezwykle istotny aspekt jej życia – mentorstwo. Wspominano, że Bożena Dykiel była osobą wymagającą nie tylko od siebie, ale i od innych, co pozwalało zachować najwyższą jakość produkcji, w których brała udział. Dla wielu młodszych aktorów była szkołą życia i zawodu, uczącą, że popularność jest jedynie efektem ubocznym dobrze wykonanej pracy. Te oficjalne i prywatne świadectwa zarejestrowane przez media tworzą pełny portret kobiety silnej, która mimo sukcesu pozostała wierna swoim korzeniom i zasadom moralnym. Zgromadzone dane potwierdzają, że pożegnanie to było jednym z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu kulturalnym ostatnich lat. Perspektywa historyczna pozwala nam dziś widzieć w Bożenie Dykiel kogoś więcej niż tylko aktorkę serialową, którą stała się dla najmłodszych widzów. Była ona merytorycznym łącznikiem między wielką szkołą polskiego kina lat 70. a współczesnością, potrafiąc zaadaptować swój talent do zmieniających się wymogów rynku bez utraty godności.
Disan, dziedzictwo, które pozostawia, jest zapisane w setkach godzin materiałów filmowych i teatralnych, stanowiących merytoryczną bazę dla studiów nad polską kulturą przełomu wieków. Fakt, że tak wiele osób zdecydowało się uczestniczyć w jej ostatniej drodze, potwierdza, że autentyczność i pracowitość są wartościami, które publiczność potrafi rozpoznać i docenić po latach. Każdy z kadrów uwiecznionych podczas tej ceremonii stanie się częścią archiwum dokumentującego historię polskiej sztuki. Kończąc analizę przebiegu tych wydarzeń, należy podkreślić, że sposób, w jaki Polska pożegnała Bożenę Dykiel, wystawia dobre świadectwo zarówno artystce, jak i jej odbiorcom. Było to pożegnanie godne legendy, oparte na wzajemnym szacunku, dalekie od blasku fleszy, a bliższe prawdzie życia, którą tak często pokazywała na ekranie. Informacje potwierdzone przez rodzinę o spokojnym charakterze uroczystości dają pewność, że ostatnia wola artystki została uszanowana w każdym detalu. Dziedzictwo, które pozostaje, nie jest tylko zbiorem ról, ale lekcją postawy życiowej dla wszystkich, którzy cenią w sztuce prawdę i zaangażowanie. Refleksja nad tym dniem pozostanie w sercach uczestników jako moc, moment wspólnej narodowej ciszy. W B kontekście, kontekście uroczystości z połowy lutego 2026 roku, wydarzenie to stało się merytorycznym potwierdzeniem statusu Bożeny Dykiel jako figury łączącej pokolenia. Zgodnie z oficjalnymi komunikatami rodziny oraz Związku Artystów Scen Polskich, ceremonia pogrzebowa w Warszawie miała charakter państwowo-religijny, gromadząc nie tylko najbliższych, ale i rzesze widzów pragnących złożyć hołd wybitnej aktorce. Te zweryfikowane dane o przebiegu ostatniej drogi artystki pozwalają zrozumieć, że skala pożegnania była bezpośrednim odzwierciedleniem jej ponad 50-letniej, niezwykle rzetelnej pracy zawodowej. Zrozumienie siły tego pożegnania wymaga jednak powrotu do korzeni jej artystycznej drogi, która ukształtowała wrażliwość milionów Polaków. Bożena Dykiel, kojarzona przez starszą publiczność z brawurową rolą w Ziemi obiecanej Andrzeja Wajdy, dla współczesnych widzów pozostawała przede wszystkim ostoją domowego spokoju w serialu Na Wspólnej. Jej odejście, choć poprzedzone informacjami o pogarszającym się stanie zdrowia, stało się dla społeczeństwa moc, punktem symbolicznym, wyznaczającym koniec pewnej epoki aktorstwa opartego na prawdzie i twardym warsztacie.
Publiczność, która przez lata ufała jej scenicznym wyborom, teraz w ciszy i skupieniu przyjmowała doniesienia o ceremonii, uznając ją za jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych dekady. Ten zbiorowy akt zadumy odzwierciedla głęboką potrzebę ciągłości tradycji w dynamicznie zmieniającym się świecie mediów. Analiza kontekstu społecznego pokazuje, że obecność białych kwiatów i tysięcy zniczy przed nekropolią nie była gestem przypadkowym, lecz merytoryczną odpowiedzią na autentyczność, którą Bożena Dykiel emanowała przez całe życie. Media głównego nurtu, relacjonując te wydarzenia z należytą powagą, podkreślały, że wraz z nią odchodzi pewien wzorzec etyki zawodowej, co szczególnie mocno rezonuje z nastrojami widzów w wieku dojrzałym. Ta szczególna atmosfera wspólnoty żałobnej otwiera przestrzeń do szerszej dyskusji nad design, dziedzictwem, jakie pozostawia po sobie legenda ekranu. Głębsza analiza nastrojów towarzyszących uroczystościom w lutym 2026 roku pozwala dostrzec, że śmierć Bożeny Dykiel stała się dla polskiego społeczeństwa katalizatorem debaty nad etosem pracy i autentycznością w mediach. Publiczność, która przez dziesięciolecia obserwowała jej merytoryczne podejście do każdego zadania aktorskiego, postrzega ten punkt nie tylko jako pożegnanie z człowiekiem, ale jako symboliczną utratę pewnego wzorca profesjonalizmu. Widzowie dojrzali, gromadząc się w ciszy z białymi kwiatami, oddają hołd wartościom, które artystka uosabiała: rzetelności, punktualności i ogromnemu szacunkowi do odbiorcy. Ten spokój panujący przed warszawską nekropolią jest najbardziej wymownym komentarzem do jej życia. Współczesny świat mediów, często nastawiony na ulotną sensację, tym razem z pokorą ustąpił miejsca narracji opartej na szacunku i historycznym znaczeniu. Szczególną uwagę zwraca sposób, w jaki o wydarzeniu informowały główne stacje telewizyjne, takie jak TVP czy TVN, świadomie rezygnując z jaskrawych nagłówków na rzecz merytorycznych wspomnień. Redakcje skupiły się na przypominaniu archiwalnych wypowiedzi artystki o etyce zawodowej, co pozwala widzom zrozumieć, że jej sukces nie był dziełem przypadku, lecz wynikiem żelaznej dyscypliny. Taka postawa mediów jest bezpośrednią odpowiedzią na godność, z jaką rodzina i koledzy zmarłej zorganizowali nabożeństwo, tworząc przestrzeń do zbiorowej, narodowej refleksji. Disan, dziedzictwo aktorki, zostaje w ten sposób utrwalone jako fundament, na którym wychowały się pokolenia Polaków. Dla osób śledzących jej karierę od czasów Ziemi obiecanej, każdy kadr przypominany w tych dniach przez prasę staje się lekcją o tym, jak zachować integralność artystyczną przez pół wieku.
To właśnie ta niezmienność postawy Bożeny Dykiel sprawia, że jej pożegnanie wywołuje tak głębokie wzruszenie u osób ceniących w sztuce prawdę, a nie tylko blask fleszy. Każda łza uroniona podczas ceremonii jest merytorycznym potwierdzeniem, że autentyczność wciąż posiada najwyższą wartość społeczną. Ta jedność w smutku skłania nas do spojrzenia na dorobek legendy przez pryzmat trwałości, jaką nadaje jedynie prawdziwy talent. W obliczu doniesień o ostatnim pożegnaniu Bożeny Dykiel, polska przestrzeń medialna zaprezentowała postawę wyjątkowej powściągliwości i klasy. Zamiast fali jaskrawych nagłówków, w lutym 2026 roku zaobserwowaliśmy rzadkie zjawisko zbiorowej empatii, która zdominowała dyskusję na portalach opiniotwórczych oraz w mediach społecznościowych. Publiczność, zwłaszcza ta dojrzała, świadomie odrzuciła sensacyjny ton, wybierając w zamian dzielenie się osobistymi wspomnieniami związanymi z dorobkiem artystki, co świadczy o głębokiej przemianie w sposobie konsumowania informacji o charakterze ostatecznym. Ta zmiana paradygmatu, od ciekawości do szacunku, pokazuje, że rzetelnie budowany przez dekady autorytet aktorki stał się skuteczną barierą chroniącą godność jej i jej najbliższych w tym symbolicznym momencie. Taka dojrzałość odbiorców zmusiła również media głównego nurtu do przedefiniowania standardów relacjonowania wydarzeń z pogranicza życia prywatnego i narodowej kultury. Redakcje zrezygnowały z analizy szczegółów osobistych na rzecz merytorycznych sylwetek dokumentujących wpływ aktorki na kształtowanie wrażliwości kulturowej Polaków, co nadało tym doniesieniom wymiar niemal edukacyjny. Widzowie coraz częściej postrzegają to pożegnanie nie tylko jako stratę, lecz jako proces ostatecznego utrwalenia wielkiego design dziedzictwa, w którym cisza staje się najbardziej wymownym środkiem wyrazu. W ten sposób narracja o Bożenie Dykiel ewoluowała w stronę hołdu dla profesjonalizmu, przypominając o wartościach, które pozostają niezmienne mimo upływu lat. Ten nowy model komunikacji społecznej otwiera przestrzeń do głębszego zrozumienia trwałości śladu, jaki artysta pozostawia w sercach swoich odbiorców. Wszystkie te wątki splatają się dziś w obrazie pożegnania, które wykracza poza ramy zwykłego wydarzenia żałobnego, stając się merytorycznym podsumowaniem epoki. Obecna sytuacja, choć naznaczona smutkiem, pozwala dostrzec, że lata spędzone przez Bożenę Dykiel przed kamerą nie były jedynie zawodowym spektaklem, lecz budowaniem autentycznej więzi opartej